Time for Teletubbies. Time for Teletubbies. Time for Teletubbies. Time for Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. C. La La. Po. Teletubbies. Say hello.
Mhm.
Musimy zebrać te wszystkie kremiki. Jednego już miałem. Na widelcu nie, Funia musiała mnie zabić.
Fu. I fu.
A ty tu jesteś, dobra.
I fu. O nie. Myślałem, że zrobił unik.
Ja sobie, ja sobie po, postoję i popatrzę.
I to
Czy...
No co ty?
Gdzie ty jesteś?
No.
Czyż to ty?
Jezu, to ty, Michał?
Tak. Kliknij P, to będziesz niki widzieć.
Już myślałem, że to Funia.
Bo się coś psuje.
Dobra, jest. Gdzie, gdzie ona jest? Ej, no naprawdę się boję Funi, jak teraz jest potworem tym wielkim.
O, nie, to drzewo było. Ej.
Ej, ona gdzieś tu jest. Jezu, jakie ja mam ciary. Jeszcze od... Gdzie ona jest?
Jakie drzewo ci chodzi?
Eee, różne drzewo. Inne drzewo.
Jakie drzewo z takim wiszącym czubkiem?
Dobra. Nie, ja idę stąd.
To ty. Powisi.
Tak.
Dobra, jeszcze jedenaście kremików.
Ty, ja ją widzę.
Gdzie ona jest?
W wodzie przy bazie. Tam jest.
Gdzie ty jesteś?
Gdzieś biega po wodzie.
Dobra, widzę, który tu pisze kremik. A mnie widzisz?
Widzę cię.
A jak jest...
Twój nick znaczy.
No dobra.
O, teraz cię widzę.
A mnie widzicie?
No tam po wodzie biega.
Gdzie ja jej...
Ja cię widziałem. Tam trzeba bliżej podejść, bo ty jesteś daleko.
No i...
O.
No gdzie ona jest?
O, tam po wodzie lata.
Latała? To no...
Tam gdzie ten wisielec.
Dobra, tu kremik.
Baza zaraz jest, jest i ona po wodzie lata.
Spoko, fajnie. Dobrze wiedzieć. Ona gdzieś tu jest. Widzę kremik, chyba. Nie, to pasa. Idę to pasa.
Ja też widzę.
Jeszcze osiem, fajnie.
Tam już chyba nie ma kremików.
No ja się przejdę.
Bo ja tam byłem, no. Nie ma.
Przejdę się. Gdzie ta fasa jest? A, tu, dobra. Widzisz ją?
Nie ma jej.
Dobra, jej tu nie ma.
Okej. A jesteście na pustyni, czy co?
Nie, u.
Nie.
<laughs>
One do, tam nad morzem jest.
No wiem, wiem.
A, tak. No, no, super.
<laughs> Nie ma tu nic ciekawego.
Tak, tak. Nic ciekawego, no.
Dipsy leży.
A gdzie jest teraz? Dobra, widzę teletubsiowy kremik.
Jak się weźmie prawym, to widać.
No.
Błyszczy. Fajne jest.
No.
O nie!
Dobra, widzę to. Widzę. Fajne.
Coś tak.
Jak się wystraszyłem, Jezu. W drzewach się zaklinała. Albo nie. Chuj. Dobra, nie. O.
Ja się gdzieś zaklinowałem.
To nie masz szczęścia, bo biegnie do ciebie.
Co?
Nie masz szczęścia, bo biegnie do ciebie.
A? Jakoś jej nie, ją nie widzę.
U mnie nie ma.
No, u mnie też nie ma. Ej, odwróć się, bo ja u mnie... Ja jej, Julii, yy, Funi nie widzę. Ona tam biegnie. E, biegnie w tw- za tobą. Chodź tu do mnie, Michu. Wejdź tam, gdzie ja, i ona i Funia nie wejdzie. Mam taką nadzieję, że nie wejdzie.
No, super.
No dawaj, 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 no. Spacją, spacją klikaj ciągle.
O!
O. Patrz.
O nie, biegnie.
Nie, nie, nie. Wejdź. Fuck!
Weszła!
Weszła?
Weszła! O nie!
Wow!
Za tobą biegnie. A ja, a ja za nią.
Wiem. <laughs> Nie ma to jak spacerek.
No. Ja w środku, nie?
No.
No super.
Fuck! Nie, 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 nara. Nie dogonisz mnie. Aż nie to koniec.
Nie bój się.
Gdzie jest ten kremik? Ej, ty, Michu, szukasz...
Ma kremik.
Szukasz tylko kremiku?
Nie ma kremika.
Ja muszę...
No szukasz.
Fuck! Fajnie uwzięła się na mnie.
Dobra, idę do Micha.
Lepiej ja się nie odwracam. Ja się odwrócę i dostanę pompę. Dziób. No i śmieję się.
Nie, ja Michała gonię, on ten, ucieka.
A ja cię słyszę za moimi plecami.
Nie.
Nie, wcale. Michu, gdzie ty jesteś? A dobra. O nie, tu jakiś kościół jest. Dobra, biegnę do tego kolesia. No Michu dzwoni.
Serio?
No.
Weź odbierz niego.
Dobra, jesteśmy po przerwie i to je... Teraz mi... Ninja Michał jest potworem.
Tak.
A Funia już mi uciekła.
Nie, gdzie ty jesteś? Kremik. Różowa farma. Czekaj, gdzie wy jesteś?
A tu, to, dobra. Ja widzę cię.
Gdzie? Nie?
No, za tobą.
O, ale nie widzę ci niku.
No to kliknij P P.
P.
No P.
Albo P P, zależy jak.
No.
Kogo. Gdzież to oni są?
Dobra, nic nie mówimy. Ja się tu się ukryję.
Ja też.
Ukrywajcie się, wyłączajcie latarki, ja i tak mam jasno.
No wiem.
No.
O!
Tak.
Górę.
O! Kremik. O!
Nie.
No, fajnie wzięła mi. Spod nosa, no.
Tak. Lubię.
Oj, nieładnie, nieładnie tak.
Oj tam. Ej, czekaj.
Mam punkt obserwacyjny.
Oho, już się boję.
Pewnie w ruinach siedzi.
Już cię widzę kogoś. Dwóch was widzę.
O kurde, ja spadam stąd.
Dobra, ja widzę kremik.
Ej, uważaj, bo on tu idzie. Chodź tu.
A masz, a masz.
Fajnie, ja się zablokowałem i mnie zabił.
<laughs>
No super, teraz nie zostawiaj się, będziemy je gonić.
Chory?
Chyba ucieka z pola.
Nie. Zostaw mnie, ty. Weź, jaki ty masz organ. Chodź tu.
Ten punkt jest dobry. Jeszcze raz tam wchodzę.
A, dobra, tu jesteś.
No, nie goni mnie. Chodź tu, o, widzę cię.
No. Dobra, y, idziemy?
Kogoś widzę daleko.
O nie, ja już się boję.
Spokojnie.
Mazury.
Nie mów nic, tylko idź jak ninja. Potajemnie zabijasz.
Uważaj, bo tu idzie. Idzie tu, ej!
Gdzie on jest?
Idzie.
Dobra, widzę go. Oj, biegnij! Szwagier, biegnisz! Szybko!
O nie!
Uch. Fajnie, dzięki Michu.
A za kim mam iść? Ty jesteś pod ręką.
Funia. No najlepiej. Funia, gdzie ty jesteś? Dobra, widzę cię. No, na ile... Fajnie, ściąłem się.
Nie no, jeszcze zablokowałem się w skale.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
Fajnie.
Funia jak ucieka.
Nie, bo ja idę po kremik.
Tam jest gdzieś?
Jak?
A, dobra. Ja byś tam nie, nie biegł.
Jezu, ej, uważaj.
Wiem.
Skąd ta pała się tu wzięła? Super lecą.
Za mną szedł.
Jaka małpa? Teraz ja... O kuźwa. <laughs> Super.
Dobra, mnie chwilowo zostawił, ale już chyba nie.
Od góry jakoś.
E, mnie zabił.
Nie wiem, jak to było. Ej.
Dobra, jak teraz... O, fajnie.
Uciekliście.
Fajnie. Nie, nie, nie. Zablokowałem się. Dobra, kremik, kremik, kremik. O nie. No tu widzę dwa kremiki. Kremiki.
Na pewno.
O! Fuck! Fuck, dalej. Uch.
Co?
O, ej, no spukowałem się, nie, no to, to nie fair.